No siema elo.
Dzisiaj pokażę Wam ceny w Chorwacji.
Ceny zmieniły się za sprawą tego, że wprowadzono tutaj euro w tym roku. Wszyscy turyści po prostu narzekają na to, że po prostu paragony grozy i ogólnie dramat. Byliśmy nad morzem, teraz jedziemy na jeziora Plitwickie, no i wejdziemy sobie do jakiegoś takiego normalnego marketu i pokażę wam, jakie są ceny takich produktów spożywczych i codziennych. O, idziemy. No dobra, zaczniemy sobie od działu mrożonek, czytaj lodów. Jak widzimy, są za około trzy euro, tu mamy za euro piętnaście. Wszystko sobie pomnóżcie razy cztery, siedem około, nie? Tak więc no troszkę chyba kosztują, nie? Ale dobra, ja nie będę komentować tych cen. Po prostu wy mi napiszcie, co o tym sądzicie. O, takie są ceny. Tutaj na promocji są jakieś soki za dwa euro piętnaście, jakieś ciastka za euro pięćdziesiąt, kawa trzy w jednym i takie małe soki za euro sześć. Ciastka za euro piętnaście, C D Vita za niecałe sześć euro. Taki bardzo popularny napój w proszku. Wsypuje się go po prostu do wody, miesza i robi się taki izotonik. Kawa za pięć niecałe oraz ketchup za euro siedemdziesiąt. Mleko za około euro siedemdziesiąt, euro dziewięćdziesiąt. Tutaj są jeszcze nieco droższe, jak widać. Piwa za euro trzydzieści. No, jak byliśmy nad morzem, to były zdecydowanie droższe, bo kosztowało około dwa euro jedno piwo. Tak więc jak się wyjeżdża z dużego miasta, jest nieco taniej. Tutaj są jakieś kartki okolicznościowe za około dwa, dwa pięćdziesiąt. Lejsy za dwa euro dziesięć. Teraz przejdźmy do działu z warzywami. Tutaj mamy jakieś strączki za cztery euro trzydzieści pięć, jakaś fasola, kapusta za euro pięćdziesiąt za kilo, jabłka, czyli jabłka za euro pięćdziesiąt za kilogram, wszystko razy cztery, siedem, cytryna dwa dziewięćdziesiąt pięć, pomarańcza dwa osiemdziesiąt, bakłażan trzy dziewięćdziesiąt pięć, złoty, złoty pięćdziesiąt, euro pięćdziesiąt melon, cebula euro siedemdziesiąt, ziemniaki euro pięćdziesiąt. Jeżeli chodzi o słodycze, żelki Haribo euro dwadzieścia, takie małe opakowanie. Tutaj mamy jakieś inne Haribo euro sześćdziesiąt pięć, czekolady za euro sześćdziesiąt, euro czterdzieści, euro dwadzieścia, Schogetten za euro trzydzieści, No tak więc macie taki obrys, zarys tego, ile kosztują słodycze. Tutaj są jeszcze jakieś inne czekolady za euro dwadzieścia pięć. Raffaello za pięć trzydzieści euro. Jakiś marcepan za euro sześćdziesiąt. Merci sześć piętnaście. Bombonierka za no, za pięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy jakieś takie Seven Daysy. Cola euro piętnaście. Takie soki euro trzydzieści. O, są izotoniki. Pierwszy raz widzę w Chorwacji. dwa euro piętnaście. Pepsi dwa dziesięć. A cola dwa pięćdziesiąt. Piwo takie nieco większe dwa euro trzydzieści. A takie już konkretne dwulitrowe za cztery dwadzieścia. Patrzcie, jakie to jest duże. Cedevita w takim, w takiej butelce euro trzydzieści. I tak w ogóle to jest fajne, bo trzeba nacisnąć i proszek się wsypuje do środka. <laughs> Wina są za dziewięć dziewięćdziesiąt euro, około dziesięć euro. Tu są jakieś likiery za około dziesiątkę. Jagermeister za dwadzieścia dwa euro. I śliwowica za piętnaście. Makarony są za około dwa euro. Tutaj jeden osiemdziesiąt, jeden siedemdziesiąt pięć. Tutaj taki mniejszy za osiemdziesiąt, zero osiemdziesiąt pięć eurasa. Takie gotowe sosy. Też nie widzieliśmy ich wcześniej. Pierwszy raz widzimy gotowe sosy w Chorwacji. Tutaj ajwar jeden siedemdziesiąt, dwa czterdzieści. Passata euro siedemdziesiąt. I keczupy. Tak jak widzicie, nie? Euro siedemdziesiąt, dwa czterdzieści. No tak więc ogólnie no jest tutaj dużo produktów. Wszedłem akurat do takiego marketu, gdzie jest dużo tych produktów, bo chciałem wam pokazać, jak to rzeczywiście wygląda, a nie w takich małych sklepikach, bo tam wiadomo, że jest drożej, nie? Dobra, tutaj mamy jakieś parówy za, za około dwa euro, tutaj jakieś takie małe za pół eurasa, takie mrożone kawy za euro siedemdziesiąt około. Ym, tutaj po drugiej stronie mamy takie dla babiczków za około dwa euro. Tutaj jest takie mleko dla dzieci za osiemnaście. Płatki za trzy pięćdziesiąt pięć. Tutaj są za ponad cztery i pół. Dobra, tutaj jeszcze wam pokażę. Jakieś kiełbasy za trzy osiemdziesiąt. Tutaj są za dwa trzydzieści jakieś, dwa dziesięć. Taki boczek jakiś za dwa siedemdziesiąt, jakieś różne kiełbasy, salami za dwa dwadzieścia.
Ser za dwa osiemdziesiąt, trzy piętnaście, dwa osiemdziesiąt, dwa dwadzieścia pięć, taki cheddar. No a jeżeli chodzi o taki brie, no to tak do dwóch euro. Tutaj mamy masła, jakieś za trzy sześćdziesiąt euro dziewięćdziesiąt. Tutaj za eurasa za dziewięćdziesiąt mamy chyba jakiś taki margarynę. Jogurty za zero osiemdziesiąt pięć, kefir za sześćdziesiąt pięć centów, śmietana dwa czterdzieści. I teraz jeszcze pokażę Wam kawę. Trzy w jednym, dwa euro. Nescafe Gold cztery dwadzieścia pięć. Jakaś taka kawa cztery dwadzieścia pięć za cztery czterdzieści. Olej za euro siedemdziesiąt dwa. Ocet euro dwadzieścia. Ole, oliwa dziesięć euro. Cukier mamy za euro trzydzieści trzy. Tutaj jest cukier brązowy za dwa euro albo cztery. I dżemy za około pięć, dwa, dwa pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt pięć. Jakieś marmolady za dwa osiemdziesiąt. Tutaj są jakieś kasze i ryże za cztery pięćdziesiąt. To dosyć dużo akurat. Mąka za euro dwadzieścia pięć, dwa euro. Tutaj są takie większe, te mąki pięciokilogramowe za cztery trzydzieści pięć. Co tu jeszcze mo-, mogę na szybko pokazać? Jakieś takie cosie. O. I paluszki za trzydzieści pięć centów. O, to to możemy sobie wziąć. Ale malutkie, ale weźmiemy, dobra. Ej, patrzcie, tu w ogóle jest taka kokta za euro trzydzieści pięć, Blondie, orange. Ale to może też sobie weźmiemy, co?
Mhm.
Okej, to już będę trzymać. Plazma, bardzo popularna tutaj firma z ciastkami, ale widać nie tylko. Tutaj są jakieś takie. I chipsy za dwa dziesięć, dwa dwadzieścia. No dobra, słuchajcie, to chyba tyle, nie? Bo już wam pokazałem bardzo dużo tych rzeczy, a nie chcę was zanudzać. No tak więc, tak jak widzicie, no jest trochę drożej niż u nas, nawet bardzo. A jeżeli chodzi o takie miasta przybrzeżne, no to jest jeszcze drożej. Rozmawiałem z jednym Chorwatem, no i mówił, że no inflacja jest drożej, czy euro lepsze, czy ich kuny, czy co to było? Kuny? No to chyba wtedy jednak było troszkę lepiej, no bo nie było tak drogo. Natomiast no już trzeba to po prostu przeczekać, trzeba się przyzwyczaić, jakoś żyć, co nie? Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych cenach. No i co? Tylko czekać, aż w Polsce takie będą, co nie? Albo nie.
Na razie, cześć.
Pamiętajcie, że wasza aktywność tutaj jest bardzo ważna, więc będę wdzięczny za polajkowanie filmu i napiszcie jakiś fajny komentarz, na przykład co sądzicie o tych cenach. Obejrzyjcie także moje inne filmy z tej podróży po Bośni i Hercegowinie oraz Chorwacji. No i co? Dzięki wielkie, że tutaj byliście i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!